Siemaneczko, z tej strony Mazur, a to jest drugi odcinek Minecraft Poradnik. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się automatyczną farmą trzciny cukrowej. Już zaprezentuję ją. Otóż, jeżeli trzcina cukrowa będzie nam sobie rosła po prostu, to ten mechanizm automatycznie ją ścina i jeżeli się uda oczywiście, to nie zawsze, wpada tutaj do wody. Woda przeprowadza trzcinę cukrową do lejów. No dobra. I teraz zasada działania tego mechanizmu. Otóż tu jest piecyk i ten piecyk zasila nam cały mechanizm. Tutaj mamy kompaktor. No, dodany w wersji chyba 1.6.4. To jest najnowszy przedmiot w Minecrafcie. On akurat wydziela energię od danego bloku i przekazuje tą energię dalej. Otóż jak to działa? Do pieca wkładamy byle jakie bloki. Ja akurat dałem diamenty, no bo jestem kreatywny. I tak, dałem 64, czyli ta siła sygnału będzie gdzieś dotąd, podejrzewam, albo dotąd. Co da tylko tyle, że jest dłuższy ten zasięg. No ale postawiłem sobie tutaj przekaźnik, który ten sygnał rozsyła dalej. No jak widzimy, tutaj jest redstone i on przekazuje sygnał do właśnie przekaźników, które przekazują do tłoków i ścinają trzcinę cukrową. I otóż jak takie coś zbudować? Będą nam potrzebne następujące rzeczy. Kamień, znaczy nie ogólnie kamień, może być byle jaki blok. Ale najważniejsze tłok, przekaźnik, kompaktor, czerwony proszek, piec, piasek, lejek, oczywiście trzcina cukrowa i woda. No już nie ma miejsca. No i jak to się buduje? No to zaczynamy. Wow. Najpierw budujemy gdzieś, no gdzieś takiej długości. Długość tych tłoków może być zależna, zależy w ogóle jaką macie siłę sygnału. No i dobra, tu robimy tak. Na ostatni tłok kładziemy piecyk.
Co dalej? Tutaj budujemy. Chyba wystarczy. Ok. Tutaj stawiamy tłok i piasek. A kompaktor stawiamy od tej strony. Łączymy redstone'em. A właściwie możemy zrobić tak. Ok. Oj, coś tutaj nie tak. O, właśnie tak. Tu damy przekaźnik. Ach, coś mi przycina trochę. No nic. No i bierzemy przekaźniki i stawiamy tu. No i o dziwo, prawie wszystko jest gotowe. Koło tego należy postawić piasek, żeby, albo ziemię, no jak to woli, nie? Ale najważniejsze, żeby przy trzcinie cukrowej, chyba jak każdy wie, powinna być woda, nie? No to robimy właśnie tą wodę. O. Okej. I teraz, żeby zasilić tą całą maszynę, należy stack ogólnie jakiego bloku. No i wszystko mam gotowe. Jeżeli tutaj trzcina będzie, to to się niszczy. I wraca do pierwotnej formy. No to jest właściwie jakby taki czujnik ruchu, <laughs> jak mi kolega objaśniał. No i ja sobie tutaj wybudowałem taki kanalik, który jeżeli trzcina wpadnie do tej wody, dzięki tej wodzie, wam pokażę, Ta woda przeprowadza tutaj tą trzcinę i do lejków, co sprawia, że spokojnie mogę sobie wziąć w każdej chwili trzcinę cukrową, a nie, że mi zniknie. Oczywiście nie każda trzcina będzie lecieć do wody, no bo czasami gdzieś poleci poza, jak tutaj widzicie. No ale ogólnie myślę, że pomysł jest bardzo fajny, bardzo przydatny, jeżeli nie ma się czasu uprawiać rolę. Na przykład pójdziecie sobie do jaskini lub na mopki pójdziecie. No, ale to ogólnie tyle. Jeżeli chcecie, możecie sobie tutaj ozdobić, żeby tego mechanizmu nie było widać. No i to daje taki fajny efekt. No dobra. W dzisiejszym odcinku to tyle. Dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie. Na razie, cześć.